Jak tam, chłopie? Wstałeś już? Witam wszystkich w ten czwartowy, czwartkowy poranek. Pokażę Wam napój ożywczy, który ja piję codziennie. Otóż obieramy cytrynkę sobie. O, Maksiu, Maksiu daje sygnały w spokoju, synek. Woła mamę, ale mama przy nim siedzi. <laughs> Obraliśmy cytrynkę. <clears throat> Proszę. Teraz mamy imbir. Obieramy sobie imbir. <clears throat> Kaszelek jeszcze coś męczy, kurczę. No także yy, powiem Wam, że niedługo wjeżdża nowa seria opowieści z bramki. Także trzymajcie rękę na pulsie. Pomalutku się już do tego zbieram. Powiem Wam, że dużo lokali przerobiłem. Nawet mogę Wam powiedzieć, że stałem w, w Mielnie, w Trollu. Była kiedyś taka dyskoteka. Z jakieś piętnaście, ponad piętnaście lat temu to będzie. Była taka dyskoteka Troll w Mielnie. I ja mieszkałem wtedy w Szczecinie. Przepraszam, w Koszalinie. I chłopaki mnie zabierali. Tam na stacji mieszkałem sobie elegancko, fajnie, na siłownię. Miałem blisko, pobiłem tam rekord w wyciskaniu tej siłowni. To przybiegł gościu, po dosłownie pięciu minutach ktoś zadzwonił do, <clears throat> do chłopaka, którego rekord ja pobiłem. On przybiegł dosłownie po pięciu minutach, żeby zobaczyć, kto pobił jego rekord w wyciskaniu na klatę. Ja tam wtedy podniosłem chyba, nie wiem, dwieście dziesięć czy dwieście dwadzieścia, coś takiego. I, i on przybiegł zobaczyć, pogratulował mi. Oczywiście ja tam byłem na potężnej masie, nie? Bardzo potężnej. <clears throat> Poważyłem tam wtedy o ze sto pięćdziesiąt kilo. Powiem wam, że kurde, była tam jedna taka nieciekawa sytuacja, że gdyby, gdyby nie pomoc zapaśników, to mógłbym po prostu zejść z tego świata. Też przez, przez głupotę ogólnie. Ale to wam powiem wszystko, opowiem tą historię już na Gdy będę kręcił właśnie odcinki opowieści z bramki. Także co do, co do napoju. Potrzebujemy cytrynę. Cytrynkę wrzucamy do blendera. Wrzucamy imbir. <clears throat> Potrzebujemy jeszcze kurkumę. O, ja kupiłem kurkumę w zielarskim, kurkuma bio. Przesypałem sobie ją do pojemniczka. Yy, koszt takiej kurkumy to jest chyba dwadzieścia sześć złotych. Bierzemy łyżeczkę. Tam jest chyba dwieście gramów. Kurkuma bio. I teraz jeszcze bierzemy troszkę pieprzu. Bo tak jak mówią, że yy, kurkuma potęguje swoje działanie dwa tysiące razy, yy, gdy jest pieprz dodany. <clears throat> Aczkolwiek ostatnio gdzieś, gdzieś usłyszałem, żeby nie dodawać pieprzu mielonego, bo on ma słabsze właściwości, tylko dodawać pieprz w całości, w ziarenkach. Teraz to zalewamy wodą. Pół litra wody. Włączamy nasz bren, bren, blender. O. Blender chodzi. Oczywiście trochę pieprzu. Nie wiem, jak to się stało, ale jak sypałem pieprzu, trochę pieprzu wpadło mi do oka. Yy, także teraz wypijam taki ożywczy napój i yy, robię cardio. Idę na rower. Zrobić pięć kilometrów cardio rowerkiem. <clears throat> Łączę przyjemne z pożytecznym, bo muszę jechać do miasta, do, do ksero, coś kserować, także przyjemne z pożytecznym. Od razu wezmę pieska, żeby sobie pobiegał trochę. Też się dotlenił, bo mój piesek Milo yy, bardzo lubi biegać. Yy, wręcz, wręcz prosi mnie, piszczy już pod drzwiami, jak widzi, że ja się ubieram, to on już skomli, że, żebym go wziął ze sobą. Także yy, dużo ludzi pewnie tutaj z Wałcza może być yy, zdziwionych, czemu ten pies tyle biega, <clears throat> bo mnie widzą często. Otóż, otóż yy, powiem tak. Ja nie proszę go, żeby on yy, szedł i biegał, jak ja jeżdżę rowerem.
Ja go nie proszę o to. On, on sam stoi pod drzwiami <laughs> i, i skomli. Także, bo kiedyś była taka historia, że kil-, kilkukrotnie jakieś stare babcie do mnie mówiła, czemu ten pies tyle biega? Ja mówię, no to spyta się pani jego. Milo, powiedz tej pani, czemu ty tyle biegasz? Powiedz tej pani. No i zamknęła japę. Pies lubi biegać, to jest rasa y, Jack Russell Terrier. Acz-, aczkolwiek on, on y, matkę miał inną, a ojca innego. No ale wyszedł jednak ten Jack po ojcu. Yy, także mamy mój napój mocy. O, zobaczcie. <clears throat> Żółciutki. Od kurkumy, od cytrynki, od imbiru i pijemy na zdrówko. A. A, także zapraszam na mój kanał. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i żebyście mi byli!